Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Wino to poważna sprawa i heheszków, żarcików nie wolno robić. To przeczytałam w wiadomości od pewnego portugalskiego winiarza. Ja, wasza Kamińska, nauczycielka forever, która zawsze i wszędzie próbuje przekazać wiedzę. No, że ja sobie robię heheszki. No więc pomyślałam, że jest to temat na odcinek. Więc dziś nie o historii, nie o regionie winiarskim, nie o szczepach, nie o trendach, a o podejściu do wina. Czy musi być tak poważnie? Nazywam się Izabela Kamińska i od lat edukuję o winie. A to są Dzikie Drożdże. Opowieści bez filtracji o wszystkich wydarzeniach, w których wino brało pośredni lub bezpośredni udział. No więc wiadomość, o której wam powiedziałam, dostałam w odpowiedzi na krótki filmik, który umieściłam na Instagramie. W filmiku robię sobie drinka. Nawiązuję do pewnego wywiadu z Tomem Hanksem, w którym zdradza on wymyślony przez siebie przepis na koktajl. Miesza Diet Coke z szampanem i nazywa ten drink Cocagne. Rozumiecie? Coca-Cola i szampanie. Uznałam, że jest to tak absurdalne, że aż ciekawe i nagrałam filmik. Diet Coke zastąpiłam zwykłą kolą, bo dietetycznej nie miałam, a szampana zastąpiłam robionym metodą tradycyjną, musującym ryzlingiem, polskim ryzlingiem z winnicy Aris. Akurat dostałam do spróbowania paczkę od winnicy Aris, więc stwierdziłam, że to doskonała okazja, żeby otworzyć jedną z butelek. I tak oto powstał filmik. Próbuję w nim tego drinka, stwierdzam, że bardziej musiak pomaga coli niż kola musiakowi, ale w sumie jak ktoś lubi kolę, to może mu smakować, a jak ktoś coli nie lubi, to wiadomo, że nie będzie nawet takich rzeczy próbował. No i nadaję koktajlowi nazwę. Kokaris. Uważam, że jest świetna i liczę na to, że tego lata Kokaris będzie serwowany w wakacyjnych barach w Polsce. A teraz na poważnie. To nie jest nabijanie się z wina. To jest faktycznie zabawa, zabawa smakami, bo tym się przecież zajmuję, analizą smaków. Chętnie próbuję nowych rzeczy, nie odmawiam w restauracji spróbowania potraw, nawet jeśli z opisu mnie nie przekonują. I tak też było tutaj. Uważam, że musiak jest lepszy bez coli, za to kola zdecydowanie lepsza z musiakiem, więc są plusy. Wino zresztą łączy się z innymi rzeczami i robi z niego koktajle od dawna, zwłaszcza wino musujące. Jest przecież Kir Royal, czyli szampan z crème de cassis, likierem z czarnej porzeczki. Przecudowny. Jest Hugo, mieszanka bombli, na przykład Prosecco, z sokiem z czarnego bzu, z dodatkiem mięty i cytryny bądź limonki i wody gazowanej. Mamy też Bellini, czyli musiak z sokiem z brzoskwiń. Zrobiliśmy nawet na kanale Ale Wino aż dwa odcinki o winnych koktajlach. Wreszcie jest też świetny portugalski koktajl, który stanowi dla mnie właściwie jedyną okazję do picia białego Porto, którego normalnie unikam, czyli Port and Tonic. To portugalska, fantastyczna wariacja na temat mojego ukochanego G and T, czyli ginu z tonikiem. Pół na pół białe porto, dobry tonik, mięta i cytryna lub limonka. Ja wolę limonkę.
Świeżo, słodko-gorzko, autentycznie smacznie. I czy to jest obelga dla wina? Żarty z wina? Czy to powoduje, że Porto będzie uważane za gorsze albo gorzej się sprzedawało? Czy Kir Royal kiedykolwiek zaszkodził szampanowi? A jednak jeden z moich kolegów winiarzy na ten mój filmik się oburzył. Napisałam mu długie wyjaśnienie, odpisał, że w sumie nie myślał o tym w ten sposób i że jest starej daty. Ale jest ode mnie jakieś pięć sześć lat starszy, więc to nie jest kwestia daty. Faktycznie jest tak, że ja po prostu widzę trzy podejścia do wina. O pierwszym trochę mówiłam w odcinku o starym kinie. Takie oldschoolowe podejście, wino na sztywno. I niekoniecznie trzeba być staruszkiem, żeby o winie mówić szlachetny trunek, oburzać się na łączenie czerwieni z rybą i twierdzić na przykład, że w Australii jest za ciepło na produkcję Rieslinga. Usłyszałam to od pewnego prowadzącego degustację, więc jest to autentyk. Wystarczy chwila nieuwagi i nagle nie wiemy, że dziś na przykład robi się też wino w Chinach, że odkrywamy dzisiaj nowe fakty o historii wina, że wina pomarańczowe to nie wymysł, to nie fanaberia, to nie przemijająca moda, ale po prostu element dzisiejszego świata wina, w którym wreszcie przyznaliśmy gruzińskim winom macerowanym należne im w panteonie winiarskim miejsce. I co więcej, zaczęły one inspirować innych. Może faktycznie dużo jest dziwnych win pomarańczowych z lotną kwasowością, pozbawionych finezji i będących faktycznie niewątpliwie wynikiem mody, ale wina macerowane to dziś ważny element rynku i robią je nie tylko młodzi gniewni, ale też najważniejsi producenci, tacy, którzy zaczęli tę rewolucję dekady temu. Kto pierwszy rzuci kamieniem w kieliszek z winem od Gravnera? No więc to poważne podejście do wina jest dziś dla mnie podejściem odrealnionym. Takim podejściem, w którym nie uznaje się po prostu dzisiejszej rzeczywistości winnej. A wino przecież musi być dla ludzi. I to dla wszystkich. Powinno się o nim mówić w sposób zrozumiały, bo trzeba ułatwić zrozumienie go, bo to właśnie zrozumienie z kolei pozwala się nim zachwycić, odróżnić dobre od gorszego, odnaleźć własne smaki, preferencje. I takie podejście miała na przykład Madeleine Puckette, tworząc Wine Folly. Jej proste grafiki wyjaśniające smaki i aromaty szczepów, stylistykę win z różnych apelacji, jej fantastyczne mapki podbiły internet, zachwyciły absolutnie wszystkich. Pismo obrazkowe wyjaśniające wino. No tego nam było trzeba. Prosto, ale z treścią. Prosto, ale nie głupio. Wiecie, ile trzeba wiedzy, żeby wyjaśnić coś w przystępny, prosty sposób? Potem Madeleine wydała książkę. Dziś robi też filmiki, ma swój kanał. To jest to właśnie drugie podejście do wina. Nauka bez zadęcia. Wiedza, ale na luzie. W tę stronę zaczęły iść nawet niektóre gazety winiarskie. W ostatnim odcinku wspomniałam o francuskiej gazecie dwanaście i pół procent, ale jest też inna świetna, o której tam jeszcze nie mówiłam. Noble Rot. Takich gazet nam trzeba. Są też książki. Jeśli nie słuchaliście odcinka o japońskiej mandze The Drops of God, to posłuchajcie koniecznie. Ta manga spowodowała, że Azjaci zaczęli pić wino. Co za impact!
Żadne sztywniackie opowieści o winie takiej lawiny nie wywołają, nikogo nie zachęcą. A tu mamy historię, nomen omen znów obrazkową, która zmieniła oblicze winnego rynku. Coś w tych obrazkach jednak jest. Obraz jest ważny. Ludzie dzisiaj mniej czytają. Dlatego też w pewnym momencie i ja założyłem z Tomkiem Czudowskim kanał Ale Wino. Czuliśmy oboje, że można o winie opowiedzieć bez zadęcia, ale równocześnie ucząc. Chcieliśmy też pokazać wina, które pijemy, chcieliśmy pokazać ciekawe miejsca, regiony, wine bary. Chcieliśmy obrazu. Ufam i wierzę, że ten kanał ma wystarczający balans między wiedzą, edukacją a zabawą. Oczywiście ta zabawa to dzięki Tomkowi. Pozdrawiam cię, Tomek, i jego sucharom. Zawsze mi to mówi, że to ja jestem ta sztywna. Może i tak, sami ocencie. Ale tak na serio. To, co jest najsmutniejsze, to to, że nasz najbardziej popularny odcinek, taki, który ma, uwaga, fanfary, dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy odtworzeń, to ten, w którym się po prostu wygłupiamy. Nazywa się Jak otworzyć wino bez korkociągu i pokazuje alternatywne, nie zawsze bezpieczne metody otwierania butelek. Jest to też odcinek, w którym Tomek prawie zrobił sobie autentyczną krzywdę i nie mówię tylko o tym, że poplamił winem ulubione buty, choć to też go oczywiście zmartwiło. No więc odcinek, w którym nie ma wiedzy, a jest tylko zabawa, ma najwięcej wyświetleń. Oczywiście zasięgi mnie cieszą, ale te konkretne równocześnie smucą. I tu płynnie przejdę do trzeciego podejścia do wina, czyli czysta zabawa albo czyste łapanie zasięgów. Jakiś czas temu czytałam artykuł, w którym pisano o tym, że influencerzy to plaga. Dwa lata temu zostałam poproszona o poprowadzenie pewnego rodzaju seminarium o polskich influencerach. Przygotowując się do tego zadania, stworzyłam ankietę, którą wypełniło około tysiąca osób. Sprawdziłam rozpoznawalność znanych polskich dziennikarzy winiarskich versus rozpoznawalność influencerów. Zadałam pytania o to, co tak naprawdę może zachęcić konsumenta do kupienia wina. Czy punkty, takie punkty przyznawane winom w poważnej gazecie, czy może artykuł na znanym portalu, a może jednak po prostu polecenie na Instagramie. O, oczywiście okazało się dokładnie to, o czym dziś piszą wszyscy. Influencerzy działają. Współpraca z influencerami może zwiększyć rozpoznawalność marki, może zmienić jej postrzeganie. Uwaga! Na dobre lub na gorsze. Każdy producent chce przecież wino sprzedać. A niestety większość konsumentów to nie czytelnicy poważnych gazet. Manga, o której mówiłam wcześniej, pokazała, że dotarcie do młodych może zmienić cały rynek winiarski. Więc nie ma co się dziś obrażać na influencerów, pluć na nich, nazywać ich plagą, bo współpraca z influencerem może naprawdę być korzystna. A inteligentna osoba, która potrafi dobrze korzystać z możliwości Instagrama, może wiele zdziałać. Są na Instagramie profile, które nie edukują, ale też nie robią krzywdy. Znacie na przykład winny rap w wykonaniu A S M, State of Mind? To fani win naturalnych muzycznie przedstawiają swoje ulubione butelki. To jest nowe, to jest inne, to jest dobre. Niekoniecznie bardzo edukacyjne, ale też nie robiące krzywdy. Bo w influencerce, że tak to nazwę, według mnie jest jak w medycynie. Po pierwsze, nie szkodzić.
Czyli nie powielać mitów, nie pisać głupot, nie mówić rzeczy, które są po prostu nieprawdziwe. Są influencerzy, którzy tak naprawdę są w drugiej grupie, czyli mają zasięgi, ale również mają wiedzę. Na przykład taki Romek Mawino na Instagramie. Daje proste zdjęcia i fajne opisy, na dodatek po angielsku. Są też tacy, którzy tylko wstawiają ładne zdjęcia z wycieczek, ciekawe etykiety, bez żadnego komentarza. I też mają zasięgi. I to też jest okej. W końcu wykupiona reklama butelki w gazecie też nie zawiera skomplikowanego opisu wina wraz z historią winnicy i apelacji. W sumie Instagram zaczyna przypominać tablicę ogłoszeń, nie sądzicie? Ja jestem za złotym środkiem. Ja lubię wszystko, co mieści się w tej drugiej grupie. Mamy tu poważnych twórców, mamy tu influencerów z olbrzymimi zasięgami. I to jest okej. Zabawa jest dla ludzi. Ale już tiktokowa zabawa w stylu death diving nie powinna być promowana. A czasem oglądanie naprawdę idiotycznych filmików z butelką wina w tle lub czytanie postów pełnych głupot o winie jest jak death diving. Szukajcie historii w winie i mądrych treści wokół. Słyszymy się już za tydzień.
Earborne Media.